Cześć, ja jestem k2death, a to jest następny odcinek z Heroes of Might and Magic 3, kampania, misja ostatnia, neutralna działalność. U. Behemoty. Ale z kasą też mam niedobrze, to nie będę jak brał. Może tak głupie <laughs> i nie by wzięli behemoty, ale ja wolę mieć z jednego zamku bardziej armię. Bo może wezmę, jak mi kasa starczy. Tylko co mi po jednym behemocie? Tych kup. A raczej kasy mi nie starczy. Diabliki, czy chochliki? Albo chowańce? Wybiorę się do mojego zamku. Myślę do cytadeli. Niedawno zdobytego. I tak zróbmy. I tego zostaje, bo to małych jest. Trochę tam jakiejś armii ma. Chodźmy. Arena walk. Drzewce. Gdzie? To nie tu. Kupię już tego. Jak morale są ok. Dobra, atakujmy tych. O, uciekają, to dobrze. Czy chcę szczęście? Na razie nie.
Oni uciekają. Okej, siódmy dzień. A, tak już dawaj. Magia ziemi jeszcze by się przydała. No. Teraz czempioni są o wiele lepsi. Ten dalej zbieram. Ten zajmuje miasto. Kup tych do obrony, aby tak było. Było tylko. A to chyba koniec mapy będzie. Kup wszystkich. Da radę? Da radę. Tylko w najpotrzebniejsze wojska. Ale nie jeden wszystkich. No i dobra, za turę wszystkich wykupisz. Zobaczmy tutaj po obozach. Drzewce. Order męstwa, ta? Zobaczmy. Siła armii, dochody. Fioletowy. To ma więcej miast. 5 ma. A. Behemoty, dobra. Ulepszona arena walk. Tych ulepsz. No i kupuj wszystkich. Ryba nie chcę. O, dzień dobry. Widzę, że zgubiłeś się. Teraz trzeba będzie na ulepszony portal chwał zbierać. Cyklopi. To chodź. Raz, dwa cię zniszczę. O, tutaj bym przejął. A, chyba są skryptowani, żeby atakować.
O, i koniec. Ulepszony portal chwał. Od razu ulepszymy. O, i właśnie ten zamek nam daje klejnoty, a one są potrzebne do gryfów. Nawigacja mi tu niepotrzebna. Tutaj drugi portal będzie ulepszony. Portal chwał, ten na archanioły. No i za populacja. O, chodźcie tędy, wracaj. O, przez ważki. Ważki pokonamy. Będzie szybciej. Ulepsz mi tu anioły. W ogóle tych rozstawię, tak? Nie, to jakoś tak było. No. Kup wszystko. I tak nie starczyło. Też tak tych ustawię jakoś. No, myślę, że okej będzie. Niech uciekają. W tym jeszcze trzeba dokupić. No już prawie. Nic ciekawego nie ma w tych obozach. Nie, nie atakujmy. Idziemy do zamku. Dokup. No i w tym zamku resztę. Teraz behemoty tylko zostawimy w zamku do obrony. I nie do tego. No to wiem. Ale tego nie mam. No, nie mam.
Dokup. Zajął, to wiem, on to zajmie. Nie ma dużych sił. Jedna hydra, jeden behemoth. 14 strzelających to 29. A to puszczę, bo to i tak przegram. Jak nie wystrzelają mnie, no to... A i tych jeszcze masz strzelających. Bazyliszki. Tych ulepsz. Coś takiego. No i pięknie, myślę, że jest ok. Teraz tu. Poczekamy jeszcze na nową populację. Chociaż wątpię, że ją całą wykopię. Ale niech będzie. W ogóle chodzi o tego. O, pięknie. Na razie nie wykupię całej populacji. Bazyliszki. I poczekasz tu. Dobra, kupimy strzelających i kuszników. W tym tak samo. Czempionów. I gryfy. Dwa gryfy. No i dobra, jest okej. Chodź. Kurde, nie przejdziesz. Dobra, też będziesz tam czekał. Niestety. Niebieski został pokonany. A to ciekawe. Magia wody się przyda. Sporo tu wojska sobie porobił. Idziemy na tego.
Ucieknie. Gorgony jeszcze pokonamy. Albo niech uciekają lepiej. I idziemy tu. Nie masz tego artefaktu. No jest populacja. Wykup tutaj wszystkich. Mogę tak o. Wszystkich. Oprócz chyba tego wykupi. Bo jest jeden behemoth. Pod ziemi nie ma. Zaraz ten podbijemy zamek. Szczerze, on idzie do garnizonu. Możliwe, że będzie tutaj szedł. A tu jest full armia. Tu tylko. Trzeba wykupić. Gryfów mi nie kupiło. No, to się blokuje. Niech będzie już tak. Wiedziałem, że przejdzie. Strzelających.
No i koniec. Zobaczmy, co on tu ma. O, wszystko prawie. No i gildii magów nie rozbudowuje. Tu trochę armii ma. Zaraz zyskamy. Auto już niech będzie. Konie wymienione. Chciałbym, żeby mi tutaj armii nie zabrał. Nie zdążę. Dobra, ten się chowa, a ten tutaj. Tego dopadniemy na początku. Ten się cofnął. 14 behemotów. No, trochę ma tego wojska. Nie powiem. Błogosławieństwo by się przydało. Ale też tak zrobimy. Dobra, masz to spowolnienie, sobie bierz. A weźmy, zaraz weźmiemy na wszystkich przyspieszenie i się skończy. Zastanawiam się, czemu... Właśnie, ruszył się dopiero. 7. Pewnie ucieknie. No. Jest. Możemy błogosławieństwo dawać. Dobra, ty się tutaj chowasz. Więc ja tutaj szybko wpadnę. Do zamków wezmę wojska.
Sobie uzupełnimy trochę. O, na gryfy mnie nie stać. W ogóle tak. Aha. Sprzedam to. Trochę drewna i kamienia. Kupię w ogóle Gildię Magów poziom 2. Dokup. Ojeju, wszystkich. Tak jest. Teraz chodź tutaj. Wykupisz wszystkich. Gildia Magów poziom 2. No, trochę dostałeś. No i dobra, poczekasz turę. A, w tym zamku nie kupiłem. Dobra, tam. Poziom 3. Czego ci brakuje? Ty, dobra. To już bez tego się obejdziemy. Inteligencja już wolę. Aj, zabrakło. No niewiele, ale zabrakło. 68. Dobra, auto już dam. Bo i tak to przegrana. Ale zaatakujmy go. To jest to. Których ma najwięcej? Tych ma. Ale tych najgroźniejszych. Ucieknie. Dobra. Jak uciekasz, to uciekaj.
No, całe wojsko wykupił. Widzę, że idziesz mi tutaj po zamek. No trudno. Ty ich atakuj. To wojsko wykupimy. No tutaj teraz Archaniołów nie kupiło. Cytadelę wybudował. Bo wcześniej strzelającego nie było. No tak zrobimy. Ja cię dopadnę, w końcu cię dopadnę. Że tak wezmę chociaż tego. Choć tartak zajmij. Wykupił. To wykup w tym wszystko. No to przejmie, bez problemu. A auto już dam. Ale przynajmniej wojska nie wyrekrutuję. I koniec. Gdzie? Kurde, no muszę mogę dopaść. No ty siedź w zamku w ogóle tutaj. Kupię ci tych. Gdzie wy uciekacie? Jeden wrócił się. Tego dopadnę. Aj. Do zamku.
Tu się już samemu pobronimy. No i po tym, po gryfie, po behemocie. Dużo ich tych zabijamy. O, pecha. Dostali. Okej, przegrana. Będzie siedział w zamku. No i dobra. To sobie zostawimy na następny odcinek. Więc trzymajcie się i na razie, hej.